To nie twój helikopter kabel spadł.
Nie, nie, jeszcze nie.
Bo przelecieliśmy właśnie nad wrakiem helikoptera, który się, który jeszcze dymił.
No to crash site był.
Yy, czekaj. Dobra. Zrobiłem fotkę, gdzie jest dokładnie auto. Siedząc w nim i mając G P S-a nieodpalonego. Dobra, to co mam robić?
O, a teraz jesteśmy w górce.
Ja jestem w dole. <laughs> Pewnie w dołce. O, no to jesteście nade mną. Mogę tam przybyć.
No, John wie dokładnie, gdzie ty jesteś. Prawdopodobnie wylądowałby płozą prosto na twoim uchu.
Ojej,
Dobra, ja tu gdzieś latam pewnie koło was.
ty,
O, widzę cię. <laughs>
ty, ale
Widzicie mnie?
No, lecisz w naszym kierunku, no. Jesteś pod nami.
wyciągnijcie od niego informację, skąd on bierze na...
Będziemy się mijać za dosłownie momencik.
Słyszysz? O, słyszę helikopter.
O, wyhamowałeś, my też wyhamowaliśmy. No, będzie dzwon zaraz, czy nie będzie dzwona? Co ty robisz? Chcesz się od nas rozbić?
Słuchajcie, słyszycie mnie?
No, słyszymy, słyszymy.
Halo?
Słyszymy cię.
E, trzeba wziąć od niego e, informację, skąd on bierze paliwo na przykład.
Kurwa. Ha, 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 ha. Masta, widzisz mnie jak ląduję?
No przecież biegnę na wprost.
Ale powiedz mi, czy mam pod sobą, wiesz, wolne miejsce.
Nic.
Mogę lądować?
A, czekaj, gdzie ty teraz, teraz siadasz?
Tak.
No.
Możesz.
To...
Podlecę do was trochę.
No, uważaj, choinki masz.
To masz w pizdu miejsce.
Tylko to wiesz, uważaj, bo to,
Fajnie się trawa kładzie, jak, jak ląduje. Przekozacko.
no, bo to jest coś takiego. Chcesz obok tylko stanąć, a generalnie on przeleci. A lądowałeś kiedyś?
Nie, pierwszy raz latam.
To powolutku uważaj, bo tu jest ten słup.
Mogę lądować?
Dobra, teraz w, w dół ciągnij. W dół, w dół, w dół i wylądujesz. W dół, w dół, w dół, w dół. Dobra.
Pięknie.
Fiu, kurwa, powiem wam.
Nie no, aż zrobię fotę. Jak marzenie jest fotka. Słuchaj, a skąd bierzesz paliwo? Bo tu tak wcale nie jest za dużo go chyba.
Masta, ty zginąłeś, jak żeś odszedł?
Nie?
Był jakiś jeszcze Maciej na, serwer, na serwerze i pisał, że padł.
Wał.
No, zaraz potem jak pobiegłeś do lasu, Maciej i umarł.
Nie.
No, tak było.
Masta, musisz zobaczyć potem, jak kurwa zajebałem Tomka.
No spoko. A, bo ty jesteś kabel tym.
Tomaszu. Halo Tomku.
Co jest?
Tu jestem.
Ty, opróżnił mi bak. Jak chcesz, to mnie zastrzel.
Jasne.
Zniknąłeś mi.
Będziesz latał?
A co?
Tomek, rozjebiesz go.
Aha.
Wolę zginąć tak, niż z twojej broni.
Tomek...
Offline, offline poćwicz.
Tomek wierzy, że też da radę, jak mi się udało. Musisz...
Ale ja rozbiłem go raz. Kół wciskaj, żebyś do góry poleciał. Kurwa.
Musisz wło...
On tak się dziwnie zachowuje.
No wiem, ja też nie wiedziałem, o co chodzi. Musisz włączyć auto hover off. Ej! Zabierzcie mnie. Oj, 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 oj! Tomek! <laughs> Tomek!
No niestety i Tomek nam rozjebał.
No, nacisnąłem auto hover off, no i się rozdupcył, nie?
Wiedziałem, że tak się skończy. Aż, aż zombiak musi wylecieć.
Ale czemu? Tomek, przeżyłeś?
No raczej nie.
No bo nie napisało, że, że zmarłeś.
Kurwa, wiedziałem, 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 że tak będzie, no.
Ale co wiedziałeś, że tak będzie?
No bo trzeba offline poćwiczyć. Przecież ja też się dwa razy rozbiłem.
Ej, żyje, przecież stoi koło helikoptera.
Ale nie rozumiesz czegoś.
Ty wsiadłeś, kurwa.
Kabel powiedział, żebym wyłączył auto hover i wtedy mi się rozdupcył.
Leci są.
<laughs> To jest teraz moja wina, nie, Tomek?
No tak mi kazałeś włączyć, nie? Dać off.
No bo... No, no...
Ja ci nic nie kazałem.
Ja kazałem mu, bo do kontroli, jak masz auto hover on, to on się poziomuje sam. A jak wyłączysz off, to masz kontrolę nad nim, rozumiesz?
Właśnie przy off y, zaczął mi stawać dęba.
No bo za bardzo go przechyliłeś. Ej, Tomek, ty żyjesz czy nie?
Tomek, odpowiedz, kurwa, no czy żyjesz, czy nie?
No co to ma za znaczenie, jak muszę zabić gościa, bo i tak tu jestem sam.
No nie jesteś sam, bo ja strzelam do tego samego co ty. Czyli żyjesz.
No to widzisz, że biegam.
No może to ktoś inny. Krwawisz.
Biegnij do mnie. Na wprost.
No niestety nie dobiegnę, bo mnie atakuje cały czas. Zabiliście go?
Nie no, skurwysyn jest jakiś... Jak z Matrixa.
Tak. Jak biegnie, to jest...
Dobra, patrz. O kurwa.
No już mnie goni inny, doktorek mnie goni.
Kurwa, Tomek, przebiegasz przed lufą.
Ja pierdolę, znowu ktoś mnie zabił. Z wami to się gra źle, panie.
<laughs> To teraz ja.
Ej, Tomek, wyobraź sobie, jak, jakby wyglądała gra Far Cry'a.
No bo... Tomek, bo po prostu biegasz na lewo i na prawo.
Jasne, moja wina, że mnie zabił. Wiesz co, już, już dobra, nie kpi, dobra.
No kurwa, jeśli po...
Bo jakoś siebie nie potraficie zabić, tylko mnie. Już mnie to zaczyna trochę irytować.
Bo, Tomek, musisz zrozumieć, że jak się strzela, to musisz obiec go z drugiej strony, a nie z przodu.
No, ale nie tłumacz mi jak dziecku, dobra, bo gram z wami i widzę, co się dzieje, nie?
No zaraz...
Dlaczego do siebie nie szczelicie?
Bo nie przebiegłem przed sobą, przed, sobie przed tym, przed lufą, no.
No wybacz, że ledwo na oczy widzę i ci biegam przed lufą. I uciekam jeszcze, kurwa, przed zombiem.
Tomek, jest wszystko nagrane.
Dobra, na dzisiaj, na dzisiaj już mi się nie chce grać, bo już się wkurwiłem i...
No ale nie masz, nie masz powodu, żeby się wkurwiać. No jest wszystko nagrane i będziesz widział, że nikt w ciebie specjalnie nie celuje, żeby cię zajebać, no.
Ja nie twierdzę, że specjalnie, no ale akurat widocznie jest taki pech, że dzisiaj musicie mnie zabijać i tyle, no.
Tomek, po prostu... No ale Tomek, to nie jest nic specjalnie. Ja na przykład, jak mogłem, ja biegł za tobą zombiak, a ty tak, na lewo. Mówię, biegnij na mnie, to ty tak, biegniesz na lewo, na prawo, na lewo i ja, kurwa, przecinasz mi lufę.
Ale czy ty, Masta, czegoś nie rozumiesz? Ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś, żeby ci, żebyś mi mówił, gdzie ja mam biec. Ja uciekam przed zombie i na oczy ledwo widzę. To raczej wy powinniście się orientować, gdzie ja jestem w tym momencie, skoro patrzycie i strzelacie.
To w jedną, to w jedną, to wtedy rób tak, biegniesz w jedną stronę i my ci mówimy, biegnij trochę na lewo albo trochę na prawo, tak?
No dobra, niech wam będzie.
A nie biegać na lewo, na prawo, bo to generalnie trzeba po jednej li- w jednej linii biec, yy, uciekać przed zombiakiem, bo zombiak i tak i tak sobie skręca.
Jeżeli wolno biegam i się wywracam, to biegam gdzie, gdzie popadnie, bo i tak nie widzę, gdzie biegnę, więc nie wiem, czemu mam być w jednej linii. Ale no dobra,
No,
Chodzi mi o to, że w jednej
no.
bo, no bo będzie łatwiej, no.
linii, bo tak to kręcisz, bo chodzi o to, że jak biegasz, kręcisz się, skręcasz, to w końcu biegasz w kółko.
To mam nadzieję, że mnie nie trafi w plecy po raz kolejny. Po to to robię.
Ja ci tra...
No jeżeli wy stoicie i widzicie, do kogo celujecie, to dlaczego strzelacie, nie?
Nie, ja na przykład celowałem w zombiaka, a ty przebiegłeś yy, w prawo, nie? Tak pod kątem dziewięćdziesięciu stopni.
Dobra, y, Tomek, obejrzysz sobie to później i obiektywnie ocenisz jeszcze raz sytuację. Czekaj, bo nie wsiadł.
Hej, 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 czekaj.
Hej, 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 czekaj.
Down, down.
Down, down.
Tomek, respawnuj się i przylecimy po ciebie.
Nie no, czym się nie chce.
Kurwa, no nie mogę.
Znowu nie może wsiąść.
A teraz? Wszedłeś?
Ja nie.
Nie. Siedź, siedź. Nie, nie odlatuj, bo jest znowu problem, żeby wsiadać.
Siedź, siedź. Nie, nie odlatuj, bo jest znowu problem.
Nie możesz?
Nie mogę. Tomek.
Druga godzina już jest, to i tak nie pogramy.
No, gramy jeszcze z pół godzinki, no. Przyleci po ciebie, jesteś, za trzy minuty jesteśmy, lecimy potem po staw.